Moi kochani, ta piękna, długa, prosta, szeroka jak może trasa łazienkowska. To jest taka droga techniczna w Sosnowcu na Zagórzu, prowadząca za zajezdnią autobusową. Jak byłem dwunasto-trzynastolatkiem, to przychodziliśmy tutaj, no też trochę rozrabiać, wiadomo. Ale tędy dojdzie się do fantastycznego jeziora, które powstało po niecce spowodowanej wydobyciem węgla. Także idę troszeczkę powspominać, a przy okazji zobaczyć, co czai się w krzakach, bo tu już chyba widzę zwrotnego żuberka. No oczywiście, że jest, ale przymarzł. trzydzieści pięć groszy wpada na dzień dobry. Idziemy dalej. Taki wiecie, o patrzcie, co tu się wyprawia. Harnaś. Hopa. A ja całkiem przypadkowo na ten spacer wziąłem worek. Hopa. Zupełnie przypadkowo wziąłem na spacer worek surowcowy. Zobaczymy, co w krzakach piszczy. A tu w krzakach widać, że się dzieje. Dzieje się. Wysypiska śmieci. A i Sosnowiec. Sosnowiec, moi kochani. O, proszę. Tu, żeby posprzątać, to trzeba przyjechać jakimś starem, a najlepiej tirem. No, zobaczcie. osiemdziesiąty trzeci rok. Pół litra. O, a tu co? No i jest tyskie. Butelka z rodowodem. Tfu, puszka z rodowodem. Przepraszam. Pozdrawiam cię, Artur, przyjacielu. <laughs> No, byłoby tu w czym kopać. Byłoby. Ale ja tutaj tylko na gościnne występy. Hairspray. O, patrzcie, stary odkurzacz tam jest rozwalony. Takie niecki jakieś. No myślę, że tutaj by surowca było, jakby człowiek pokopał. No, stary szampon do włosów. Dziwne takie miejsce. Jakieś jamy pokopane. Może węgla szukali. <laughs> Wiecie co? Ten szampon też wezmę, bo jest z oryginalną nakrętką. O, a tu patrzcie, co jest. Sztar. Sztar. Fajna butla. Biorę oczywiście. Kurde. Elegancka.
Aluminiowy kąsek też bierzemy. No to co? Luksfera. Luksfera. No powiem wam, że tu by szkła nazbierał. No szkoda, że nie skupują szkła. Znaczy skupują, ale nigdzie blisko mnie. Mam buty z samorozwiązującymi się w automacie sznurówkami. Tak. O, tu jakie są ciekawostki. Przejdę czy nie przejdę? Nie przejdę. Patrzcie, jaki gnój. Bo inaczej się tego nie da nazwać. Po prostu gnój. O, takie węże jak pan tata wynosi z lasu. Szkoda słów. A to są chyba gumy z amortyzatorów od ciężarówek, nie? Od tirów, jak się nie mylę. A pewnie się nie mylę. Kask, pewnie górniczy, bo tu nieopodal była kopalnia. Była Porąbka Klimontów. Chyba w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zamknięta z hukiem. Dzisiaj taki film niby w temacie, ale nie do końca. O, stara Coca-Cola rozbita. Buty jakieś. No strasznie to wygląda. Ale jak znam życie, to za niedługo przyjdzie jakiś wielki przemysłowiec, wybierze to wszystko i jakieś hale magazynowe albo inne spedycyjne tutaj wybuduje. Takie życie. Kolejny kask górniczy. No tak to jest. Sosnowiec ma przeszłość górniczą między innymi. Choć węgla już się tu nie wydobywa, to jeszcze kaski można po górnikach spotkać. Tak, a po środku nicości, spójrzcie. <laughs> Jedna flamingówka, druga flamingówka, trzecia flamingówka. A tu jeszcze widzę gwint od żarówki czy od bezpieczników. To też jest kolor mosiądz. Bierzemy.
Opa! A to co? O, patrzcie. Do flamingówki aluminium odlew. No i dobrze, przyklejony. Amelinium. Bierzemy. A to co? O, złomik. A to co? Amu, ale, amelinium. Aż mi słów brakło. I znowu amelinium. Super. No i już się zbiera. Po co ma leżeć w trawie, jak może wrócić do huty. Znowu mi się sznurówka rozwiązała. Zobaczcie, tu jest przekrój przez ścianę. To jest wysypisko śmieci normalnie. Widzicie? Stare szmaty. Oj, byłoby tu kopania. Byłoby tu kopania. No ale nie mój teren, nie mój rewir. Wszędzie kopać nie mogę. O, makaron z ziemi. Też wrzucamy do worka. A co? Tu jest znana mi butelka z bardzo pięknego zielonego szkła. Biorę, biorę. Spójrzcie, to jest wszystko wysypisko śmieci. Stare buty, flaszki P R L-owskie. No, zobaczcie, na potwierdzenie moich słów. Jak już ustaliliśmy po kefirze. Cała, kompletna. No biorę przecież, nie? Jak mam nie wziąć? Niesamowicie, do jakiego stanu ten świat został doprowadzony przez człowieka. To jest po prostu... O, tu jest, zobaczcie, musztardówka. Takie jak wykopuję w Kaniowie. Tu jest strzęp wiadra. Nie, to była jakaś... Aha, to była węglarka na węgiel. No i co? No trzeba by wziąć, nie? <laughs> Skup złomu jest po drodze. To akurat. Och, jak ja lubię się tak po krzokach czasem poszwendać. O, patrzcie, co tu leży. <laughs> No, o Jezu, o Jezu. Patrzcie na to. Czy wy to widzicie? Taka łopata. Ale ona jest cała metalowa, łącznie z trzonkiem. A tu leży metalowy talerz. No, no to co? No huta, nie? Huta Katowice akurat jest niedaleko, więc pójdzie wszystko do huty.
Elegancko, no ta łopata, powiem wam, ale ona jest dobra. Cała w metalu. Nawet nie wiem, czy jej sobie nie zostawić. Świetny artefakt. No dobra. O. Zobaczcie. Tu jest jeszcze garnuszek emaliowany. Taki w kwiatuszki. A tu jest, ale to pewnie nie wyjmę. No chyba że użyję łopaty. Tu jest aluminiowa konserwa. Ale się wszystko składa w jedną całość. Nie masz czym wyjąć konserwy? Znajdź łopatę i ją wyjmij, proszę. Jest, jest. Dla chcącego nic trudnego. To jest bardzo dobre powiedzenie. Trzeba tylko chcieć. No patrzcie, kopnąłem łopatą i już blachy wychodzą. Taka łopata to fajna znajdka. Ale ona jest super. Jak ona fajnie w rękach leży w ogóle. To ona u mnie zostanie. Pojedzie ze mną do Kaniowa. A tu mam taką aluminiową... O Jezu, puszczaj. O! Aluminiową tytkę, że tak powiem. Dezodorant naturalny miętowy. O, kto by chciał pachnieć miętą? Fajne. Drugi woreczek, bo tamten już był pełny. Ja nie chcę nic mówić, ale patrzcie, co się tutaj dzieje. Miednica, garnek, garnek, drugi garnek. Zobaczcie, o Jezu, no złapało. Garnek, garnek. Czy wy to widzicie? Taki spacer. Garnek. Co jeszcze? Tam jest kask górniczy. A, patrzcie, co tu leży. Litrówka z mleka. Cała nieuszczerbiona. No pewnie, że biorę. Ja pierdzielę. No takich skarbów się nie spodziewałem. Tadam! Kolejny garnek. Skup jest po drodze, ale mam nadzieję, że jest czynny, bo wczoraj było sześciu króli. To nie wiem.
No i widzicie, kolejny wór pełny garnków. Miałem zabrać was na wycieczkę nad piękne jeziorko, a zabrałem was sto metrów od auta. No, no nie wiedziałem, że tak się to skończy. Ale wiecie co? Nie no, to idziemy. To zostawiamy wszystko przy drodze i idziemy nad to jeziorko. Zostawiam to tu. Tam mam auto, ile to jest? sto metrów? No, daleko nie uszedłem. Pójdźmy. Za płotem jest zajezdnia autobusowa w Sosnowcu. Spójrzcie, jak się ładnie autobus Zagłębie Sosnowiec wypolił. No ładnie, ładnie. Tyle syfu poszło do atmosfery. No trudno. Tu się zaczyna taka już dróżka, nazwijmy to leśna. Tutaj za gówniarza na ryby też chodziłem. Jak udawałem, że łowię. Wiecie, o co chodzi. Kawałek bambusa z lat siedemdziesiątych, kawałek żyłki, spławik i się łowiło. Potem, jak pamiętam, ruskie kołowrotki weszły. Takie, wiecie, lata, połowa lat dziewięćdziesiątych. No to już był szał, kurde. Tata nauczył łowić, ten kabłąki duperele ściągać. No i się łowiło. Ale jakoś bez sukcesu oczywiście. Parę karasi straciło życie niestety. No ale tak było. Tu jak rodzice nie pilnowali, tośmy uciekali z kolegą, tudzież z kolegami. No i spędzało się czas wolny. Patrzcie, jaki tu jest syf. Tu wszędzie w tych krzakach jest syf. Zobaczcie. Patrzcie, ile. Tu jakby szkło skupywali, to człowiek jest bulionerem normalnie. Patrzcie, jaki tu jest syf. Przewody, wszystko z kopalni kradzione, bo wiadomo, tu była kopalnia, więc z kopalni się kradło, obierało. Znaczy wiadomo, kto kradł, to kradł, kto miał dostęp, nie? Patrzcie, jaki tu jest wszędzie gnój. Ludzie, co wy robicie? Ludzie! Ja nie wiem. Tragedia, żeby tyle surowca leżało i po prostu się marnowało. A ostatnio czytałem, że już w dwa tysiące dziewiętnastym roku wykazywali braki piasku szklarskiego. No jakoś tego nie widać. Skupy nie powstają. A, szkoda słów. Tu zobaczcie, stare ogrodzenie. Nie wiem, czy to był odgrodzony teren kopalniany, czy, czy to był odgrodzony jakiś dom.
Są jakieś pozostałości. No ludzie też tu kiedyś mieszkali. To był chyba dom, bo jest stary sad. Więc tu był, tu było jakieś gospodarstwo, bo Sosnowiec, zwłaszcza Zagórze, to była dzielnica wiejska. Przynajmniej to miejsce, w którym tu się znajduje teraz, bo w latach sześćdziesiątych ała, ostrężnice. W latach sześćdziesiątych na krótko Zagórze stało się osobnym miastem, prawda? A potem prawa miejskie znowu im cofnęli. Co to jest? Stary klosz. O, tu jest jakiś słoik. O bardzo nietypowym kolorze, powiem wam. Super. Jedziesz ze mną do Kaniowa. Tu są, widzicie, jakieś resztki domu. Tutaj leży kupa cegieł, betonów. Jest i złomik. Huta czeka. Tu był dom. O, ktoś sobie mieszkał. Tu patrzcie, szopki. Ktoś mieszkał, wsadził dużo pracy w to, żeby to wybudować. A teraz przyroda tutaj wróciła i tak to wygląda. Nie wiem, ja po prostu żyję takimi miejscami. Chciałbym widzieć, jak to prosperowało. Jak to prosperowało, jak to żyło. Chciałbym widzieć stare zdjęcia z mieszkańcami. Zobaczcie, no to jest historia tego miejsca, tej dzielnicy. Ciekawe, czy istnieją jakieś stare zdjęcia takich miejsc, no bo przecież w każdym domu w zasadzie był jakiś album ze zdjęciami rodzinnymi. Pytanie tylko, czy taki album przetrwał. Patrzcie, jak drzewa rosną na czymś, co kiedyś było dla kogoś domem. Smutne. Ale się pokułem. Patrzcie, jak mi kolce powchodziły z jeżyny. Ajajajajajajajajaj. Artur, jesteś nieuważny. A tutaj zobaczcie, co się już zaczyna. Już jest depresja pokopalniana i tu już się zaczyna bajoro, w którym łowiłem ryby dwadzieścia pięć lat temu. Czyli przypuszczam, że tych ludzi właśnie to stąd wygnało. Kopalnia dała im mieszkanie gdzieś w bloku. Mogło tak być. Patrzcie, tu był następny dom. A tu jeszcze są kafle z pieca kaflowego. Zobaczcie. Kurde, ale klimat, naprawdę. Ach, jeszcze są kafle, zobaczcie. Ludzie tutaj normalnie żyli, rozmnażali się, umierali. No a potem przyszły chyba szkody górnicze i ten świat ich runął.
Co zrobić? No i bajora wam nie pokażę w pełnej okazałości, ponieważ nie przejdę. Widzicie, co się tu robi? A może przejdę? Nie wiem. No nie, bo to się tam ciągnie ciągle i ciągle. Także droga jest zatopiona. Pora wracać. Wybaczcie, że zanudziłem was takim sosnowieckim spacerem, no ale wspomnień czara, ja lubię wspominać. Dzięki, że byliście ze mną. Tu jakaś butelka jeszcze. Co to jest za butelka? Co to jest za butelka? Takie ma kanty dziwne. No. No to była jakaś etykieta ewidentnie. No wezmę, zawsze można wyrzucić. Także wracając do tematu, dzięki, że byliście ze mną. Piękne słońce. Ja biorę moje dwa pełne worki urobku, butelek. No i co? I może widzimy się na podsumowaniu. Nie wiem, czy uda mi się to dzisiaj sprzedać. Sprawdzimy to. Póki co dzięki i papaty. O. Także szybkie ujęcie. Co wy na to? <laughs> Takie coś. I tak, moi kochani, złom znaleziony na spacerze, zamieniony na sześć pięćdziesiąt, plus łopata, która zostaje u mnie. No i oczywiście masę butelek, które powiększą moje skromne zbiory. Także nawet na zwykły spacer za wspomnieniami opłaca się wyjść. Pozdrawiam, papaty.